Cześć, witajcie na kanale HardLab. Klatka treningowa jest kolejnym sprzętem od Axxo, jaki mamy okazję testować. Poprzednim razem była to bieżnia komercyjna w bardzo przystępnej cenie, której recenzję możecie zobaczyć tutaj. Tym razem jest podobnie. Oferta producenta kusi ceną i wcale nie odstaje jakością od wiele droższego sprzętu, jaki możecie spotkać na profesjonalnych siłowniach. Zapraszam do recenzji. Sprzęt na siłownię to temat, w którym czuję się bardzo swobodnie. Przez kilkanaście lat miałem okazję wypróbować szeroki zakres maszyn o przeróżnej jakości w siłowniach sieciowych, osiedlowych, siłowniach hotelowych, gdzie wiadomo, patrzy się na to z przymrużeniem oka, a były nawet czasy, że zamiast stojaków do przysiadów stali koledzy i podawali sztangę. Każdy, kto był chociaż parę razy na siłowni, wie, jak ważne jest, by sprzęt był stabilny. Jest to przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa. Zakładając na siebie duży ciężar, nie chcemy, by stojaki się kiwały, bo każdy błąd czy obsunięcie może spowodować kontuzję, ale każdy profesjonalny sprzęt, nawet prosty, niestety kosztuje dużo. Dlatego z nadzieją czekałem na możliwość wypróbowania klatki Axxo Half Rack. Obciążenia i gryfy użyte w tym teście również pochodzą od Axxo. Konstrukcja klatki, jak zaznacza sam producent, jest stylizowana na popularnym sprzęcie Westside Barbell modelu HR2. Klatka sprawia bardzo solidne wrażenie. Odpowiednio szeroka podstawa zakończona jest ogumionymi nakładkami. Rack nie jest przykręcany do podłogi. Do osiągnięcia czarnego matowego koloru użyto malowania proszkowego. Efekt cieszy oko i w przeciwieństwie do połyskującego lakieru o wiele lepiej trzyma się dłoni, np. przy podciąganiu. Natomiast przy nieuniknionym obijaniu sprzętu farba nie odpryskuje i nie zdziera się, co po paru miesiącach użytkowania zaliczam na duży plus. W zestawie znajdziemy drążek do podciągania standard plus fat grip. Ten element można zamontować na dwa sposoby, tak by niżej był dostępny węższy lub grubszy uchwyt. Pręty zabezpieczające, które możemy wykorzystać do rwań, jak i asekuracji. Na nie nałożono dodatkowe rurki. Dwa haki do sztangi typu J-Cup. Haki są ogumione, co przyjemnie amortyzuje uderzenie gryfu. Boczne bolce do wieszania talerzy. Stabilność klatki jest bez zastrzeżeń. Waga całej konstrukcji to 130 kg. Wymiana haków jest bardzo wygodna. Producent ma w swojej ofercie aktualnie dwa rodzaje haków: J-Cup oraz J-Cup Monster. Obciążenia od Axxo także zdają egzamin bez zastrzeżeń. Po pierwsze, ważą tyle, ile powinny, co wbrew pozorom nie jest normą na siłowniach, w których bywałem. Swoją drogą sam nie wiem, czemu producenci tak liberalnie podchodzą do kwestii wagi. Spotkałem krążki z oznaczeniem 15 kg, które ważyły w rzeczywistości niecałe 13 kg. Obciążenia dzięki matowej, gumopodobnej powierzchni nie wyślizgują się z rąk. Gryf olimpijski, który użyliśmy, znajdziecie pod nazwą Axxo 890. Jest to standardowy 20-kilowy gryf o udźwigu do 890 kg.
Gryf posiada 8 łożysk igiełkowych, które umożliwiają płynne obracanie się części na obciążenie. Ten miał odpowiednio pewny uchwyt dzięki chropowatej powierzchni. Klatka w sklepie producenta widnieje w tej chwili pod nazwą Axxo Half Rack Model 4.0 i jest dostępna już za 3000, co czyni tę ofertę na pewno wartą rozważenia, szczególnie że Axxo oferuje teraz korzystne warunki zakupu i wynajmu swojego sprzętu. Na stronie axxo.pl znajdziecie szeroki asortyment do domowej siłowni, jak i profesjonalnego klubu w bardzo przystępnych cenach. Do zobaczenia.